Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mamy wtorek. Taka nie bardzo pogoda. No ale dobrze, niech popada. Poczyściłam tutaj trochę. I jeszcze myślę, żeby ten czosnek wywalić i wsadzić tych, jak one się nazywają, wiecie. <laughs> Nie, nie wiecie. Boże, kabaczków, nie? Bo tutaj miałam je tu sadzić, bo to o, wnusia przyszła. Miałam je sadzić tutaj, ponieważ no zostało miejsce po arbuzach. Arbuzy zostały zniszczone przez turkucia i tak się zastanawiam, czy je wsadzić, ponieważ już tutaj zaczęłam trochę usuwać tego, nie? Ponieważ on znowu zaczyna mi łazić. Tutaj już tak nie, ale ja po prostu zaraz wezmę, porozlewam. O to w ogóle wykopię, posadzę gdzie indziej, żeby się tak nie rozrastało. Powylewam tą wodę z tym płynem, a tutaj mi się wydaje, że po prostu wszedł, bo tu nie ma takiego korytarza chyba. Wszedł, no, oho, oho. Wszedł chyba tutaj kret i mi się wydaje, że tutaj jest taka wewnętrzna walka. Kret VS Turkuć. No, tak mi się coś tutaj zdaje. No i mam nadzieję, że on go w końcu złapie, bo dzisiaj już tam do pomidorów mi... O, i sam się zaraz zutylizuje, biedny. Zaraz go wyrwę, ciekawe jaki jest. I chodź. O kurde. O. No bo to z tych mniejszych, nie? Letni to taki mały, ale on jest bardzo dobry z masłem, pyszny. I tutaj powsadzam kabaczków trochę. To do domu pójdzie. Tutaj poczyściłam. No i będę działać, a w ogóle to jeszcze wam pokażę, co się na papryce dzieje. O! Nie patrzcie na moje paznokcie, bo są od dupy. Widzicie to? I teraz z wieczora tu przyjdę i po prostu drastycznie, bo ja zaczęłam te liście myć, nie? Bo to chciałam mechanicznie pousuwać, no ale to jest syzyfowa praca i po prostu lepiej teraz popsiukać niż później, o patrzcie, bo później to się zdąży oczyścić, a później będzie coraz gorzej. I dzisiaj pryskam. Pomidory muszę też wypryskać.
Drożdżami, nie? To też wieczorem. A tutaj mam o, do wsadzenia tyle. O Jezu. Tyle mam do wsadzenia. No, przed tym deszczem chciałam, nie? Także tak, o, papryki mi już tak rosną. No ale patrzcie wszędzie, no, przez tą suszę. I zaraz jak wejdzie na pomidory, to już kaplica. Po prostu. Czego? Czego, wnusia? No, Elmo znowu był w tym. Był mi w tej krypie dla ptaszków, no. Wyciągnął znowu doniczkę. Boże. Tak? Nusia. Gania ciebie. Gania cię, Elmo. No. Także o, takie mam zajęcie dzisiaj. No nie wiem, czy tu wsadzać. Kurczę, boję się. Boję się. Cebula też już w sumie ładna, duża. Wsadziłam tu i wsadziłam tu. No i gdyby nie ten opielaczyk, no to ja bym się w pół godziny z tym nie uporała. W pół godziny, dosłownie. Tutaj jeszcze to wymaga ogarnięcia, przerzedzenia, ścięcia znowu. No i trzeba tutaj uporządkować te zioła, nie? Żeby one tak się nie rozrastały. Po co to tak? To już by był drugie cięcie. No i zaraz tam kurom jeszcze zaniosę ten kosz tego. No i po prostu rewelacja. No opielaczek jest rewelacyjny, oczywiście go trzeba było tutaj zaostrzyć, nie? Ale idzie jak brzytwa. Tnie jak ta lala. Już mi tam wychodzą cukinie. Zaraz pójdziemy. Tutaj jest ścieżka. Tędy można chodzić. A tutaj moje biedne kukurydze tutaj została podżarta. Tamte trochę lepiej. Ziemniaczki rosną. Po prostu były takie już słabowite. Mówię, ja wsadzę. Sałata rośnie. No i sadziłam tutaj, sadziłam tutaj. A o, tutaj już mi rośnie żółta cukinia ładnie. To dobrze, że te takie są już duże. To jak wsadzę następne, to będę miała, wiecie, do jesieni. Tutaj chodził. O, tu chodził. Ja nie wiem, czy to nie jest świeże. Patrzcie, jaki dół się od razu robi. To gnój. Tu nie. O! I tu jest dziura, że po prostu ja muszę dosypywać tutaj ziemi. O, ruszają się. Ja już nie wiem. Tu muszę wsadzać w ziemię głębiej, bo pod spodem jest zapadnięta. Wiecie, o co chodzi? O. Nie mam siły już, naprawdę.
Może podleję to, bardzo się rusza. No nie, siedzi. Ale wiecie, to jak to jest odłączone od ziemi, od spodu, no to co za tym idzie? Nie pobierają sobie te ogórasy nic, nie? I tutaj rośnie. O Jezu, rośnie, co ja gadam. Pojemniczek jest. Wodę wleję. Tragedia. Tragedia. Nie dosięgnęła z tym turkuciem, a tutaj mamy zwykłą cukinię. No. Dobra, działam dalej, wsadzam. Wsadzam dalej, bo to są kabaczki, bo najbardziej mi zależy na kabaczkach. No i walka trwa. Ja już tutaj zaczęłam wkładać tapira i zwykłą. No i patrzę, a tu piękny dół. No i ja mieszaneczkę cyk. No. Olej, płyn. Jeszcze pójdę tam, pójdę do ogórków, tam wleję. No. W ogóle to muszę jeszcze tego miętowego płynu kupić. O tak, poleję tu. Niech ma. Idę jeszcze tam do ogórków. No. Może się uda go odstraszyć jakoś, ja nie wiem. Trochę chodzą tutaj mi te kosy moje, nie? No. Może też one coś trochę działają. No ale ja widziałam na filmach, to wychodzą im te turkucie. A mi nie chce wejść turkuć żaden, żeby go złapać. Pokazać, jaki jest brzydki. Hokkaido już takie. Już, no dopiero, ale są, nie? Wyszły za którymś tam razem. Dynia. Dynia taka, o, tam się tworzy. Ale trochę ją trzeba skierować w inną stronę, żeby mi tutaj nie przeszkadzała. Patrzcie, jaka dyniutka malutka. Dyniutka. I tu chyba też będzie dyniutka, jak nie odpadnie. Ta też już spora. A, jeszcze ciekawostka. Ta dynia, nie? I dynia ta były sadzone, o, patrzcie. Były sadzone jednocześnie. No i co? Turkuć. Jeszcze się uchowała. Zobaczymy, jak będzie dalej. Turkuć. Patrzcie, jaka różnica. No, fasolka jest po prostu pożal się Boże. Fasolkę muszę od nowa siać. Ale już nie tu, w domu, w pojemniku. No. Jeszcze tutaj zrobiłam miejsce.
Tutaj mi rośnie sałata, tu jeszcze nie opieliłam. Tamto do robienia. Tutaj jakiś pomidor, nie wiem jaki. Sałatę trzeba opielić albo ją w ogóle poprzesadzać stąd. No i tutaj sobie zrobiłam miejsce, tu jest to jakiś też pomidor, nie wiem, niech se rośnie. A tutaj jeszcze wkładam może nawet trzy kabaki, tyle wywaliłam. I tam jeszcze i jakieś może trzy włożę. Boże, jąkam się. Uda mi się włożyć ze trzy buracki takie już. Trzeba będzie przerwać i botwinę zrobić. Zdecydowanie mamy jesień tego lata. Naprawdę. No. Marianna znowu już brudna, ona jest wiecznie brudna. Ja nie wiem. Jest po prostu 17 stopni zimno. Aj tam. Jak to ma rosnąć wszystko, ja nie wiem. Nie ganiać się mi tu. Spielenia tyle im dałam. One to wszystko przerobią. Wszystko pojedzą, przerobią. Tak, tak, zapraszaj kury, zapraszaj. No. Terminator idzie. Na dniach już idzie. Za tęczowy most, niestety. O, tam Lilianka sobie, Lili, za Terminatorem sobie chodzi. Ona tak jeszcze trochę z boku. Ale już ładnie. No i jaja od niej mam też już. Czyli codziennie mam dwa kacze. Zapraszaj kury, zapraszaj, no, bo nie przyjdą. <laughs> Tak patrzę, że dałoby się zapylić to, żeby to nie odpadło, bo to nie gwarantuje owocu. Ale patrzę, że nie ma męskich kwiatów. A zaraz tu. Ojej, liście odłamałam. Nie mam. Trudno. Zobaczymy w cukinii zwykłej, bo tamta żółta. No i nie chce się otworzyć. No bo to ta pogoda, widzicie, jak to jest. Ten jest Męski. I co ja robię? Odsłaniam mu pręciki. Najlepiej to odłamać. Chodź tu do mnie, chodź. I co? Tymi pręcikami cykam tutaj na pewności, bo widzę, że tu się będzie tworzyła, nie? No tylko musi być ładna pogoda, żeby one się pootwierały, a one tak nie bardzo chcą. O, jeszcze wiatr. Aj. No i tutaj tak smyru, smyru robię. No. Miejmy nadzieję, że się ładna utworzy, nie opadnie. A tutaj coś jest? No na razie jeszcze nic. Widzę męskie, a tamto kurcze. A jakby ją tak potraktować eksperymentalnie tym? Zobaczymy. Zobaczymy. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie. Chodź, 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 chodź. Jezu, jak ona kolczasta jest. Może będzie jakaś mieszana. Wnusia się rozpłakała. Ten kot się rozpłakał, nie wiem czemu. Chodź, chodź. O. Zobaczymy, co to będzie, nie? <laughs> No i dobra. Idziemy się myć. Tak sobie myślę, żeby tutaj potrząsać trochę, nie? Dla zapylenia. Pyku, pyku. Pyku, pyku. Może się uda. Muszę znowu tutaj wejść. No to jest niekończąca się opowieść. O, patrzcie tutaj. Trzeba już podwiesić wyżej. No, to taka robota. Dwie folie to już nie przelewki. Dobra, jednak kończę. Jeszcze chciałam pokazać moją hałdę, która zarosła o Jezu, mydlnicą. Mydlnica bardzo ładnie pachnie, no i jak sama nazwa wskazuje, bierzemy ją sobie, rwiemy, wkładamy pod wodę i sobie mydlimy ręce, myjemy ręce ją, nie? No, także ta hałda, która powinna stąd zniknąć bardzo dawno temu, jakieś 5 lat, tak obrosła ładnie. No. <laughs> Bo to było spod domu. I było tutaj odłożone, żeby nie kupować ziemi, nie? A pod domem miałam mnóstwo liliowców i tak zostało. Liliowce dobre. No, witajcie. Właśnie tak skończyłam już robotę w ogródku na dzisiaj. Jadę na małe zakupy i po Iwo. Mariusz, dzięki Ci bardzo, no bo nikt inny mi tam nie powiedział, ile osób obejrzało, ponad 60. Nikt mi nie powiedział, Mariusz, dzięki Ci bardzo. Coś ten YouTube mi, że tak powiem, krzaczy. No bo ja nie wiem, dlaczego te filmy tak się wgrywają. Dobry. Zupełnie nie wiem czemu. To już jest drugi taki, nie? Ja tego jeszcze wgram jeszcze raz. I jak będziecie mieli chęć, to sobie obejrzyjcie, bo tam właśnie te ptaki nagrałam, ptaszory. Przy tym moim tym, nie? One takie fajne, ładne. Umyłam się, paznokci jeszcze nie zmyłam. Umialowałam się trochę, jadę w miasto. Ale po prostu taka brudna dzisiaj wróciłam, że o Jezuniu. Co ja jeszcze chciałam powiedzieć? Czyli tak, to ten wczorajszy film, bo wy widzicie go w środę chyba. Tak. No i napiszcie mi, czy chcecie te live'y, bo jedna osoba mi tam maila przysłała. I czy chcecie live'y? Może być ciekawy po ostatnim, nie? Ale, no, wiecie, no. Ja wcale się nie będę teraz opierdzielała, tylko od razu idę tam, gdzie trzeba. I to inaczej załatwię, wiecie, no mam prawnika przychylnego, nawet w sumie dwóch. I to już inaczej będzie prowadzone, tak trochę lepiej, nie? Profesjonalnie. <laughs> No, także jadę. Pogoda się psuje. W tym tygodniu ma być lańsko, tak? O. Oby był przyszły dobry tydzień. I tak nawet nie mam, kurczę, tutaj tego. Muszę sobie kupić termometr. Nie mam termometru, ile jest tu stopni. Ale Dziękuję za oglądanie dzisiejszego filmu. Zapraszam na poprzedni. Pewnie będzie dwa. Nie wiem, jak do tego YouTube podejdzie. Boże, jak ja mam paznokcie. Nie wiem, jak do tego YouTube podejdzie, ale to już jego sprawa, jak on podejdzie, prawda? No, także ja jadę. Trzymajcie się i do następnego.